Czy wiecie, jakie komputery przenośne są aktualnie najbardziej pożądane? Serwis porównujący ceny Skapiec.pl sprawdził, jakie modele są najczęściej poszukiwane przez polskich internautów. Przyjrzyjmy się wynikom. Ostatnie miejsce na podium zajął Samsung R580. Na miejscu drugim uplasował się Sony VAIO VPC. Koszulka lidera przypadła w udziale Asusowi Eee PC 1201N. Postaram się przybliżyć Wam każdy z zaprezentowanych notebooków. Asus Eee PC 1201N działa znacznie szybciej niż inne notebooki dzięki zastosowaniu dwurdzeniowego procesora Atom N330, chipsetu i karty graficznej Nvidia Ion oraz dwóch gniazd DIMM umożliwiających dwukanałową pracę pamięci DDR. Eee PC 1201N jest w stanie zapewnić bogate wrażenia multimedialne włącznie z obsługą wideo HD i gier PC. Dysk twardy o pojemności 250 GB zagwarantuje właścicielowi wystarczającą ilość miejsca na przechowywanie filmów, muzyki oraz zdjęć. Posiadacze Eee PC 1201N mogą rozkoszować się płynnym obrazem wideo wyświetlanym na ekranie o przekątnej 12,1 cala. Do głównych zalet notebooka możemy zaliczyć jego wydajność, funkcjonalność, zastosowany układ graficzny, mocny dwurdzeniowy procesor, niską cenę. Jego wady to słaba bateria, brak wbudowanego napędu optycznego, obudowa podatna na pozostawianie odcisków, zastosowany touchpad. Asus Eee PC 1201N dostępny jest już w cenie widocznej na ekranie. Notebook Sony VAIO VPC to łatwość użytkowania dzięki ergonomicznie rozłożonej klawiaturze ze swobodnie rozmieszczonymi klawiszami i zintegrowaną klawiaturą numeryczną. Mocny procesor Intel Core i5 oraz 4 GB pamięci RAM pozwalają na pracę z wieloma aplikacjami jednocześnie. Edycja filmów i zdjęć, a także granie w gry akcji nie sprawią problemu dzięki szybkiej i wydajnej karcie graficznej ATI Mobility Radeon. 500-gigabajtowy dysk zapewni sporo miejsca na przechowywanie najróżniejszych multimediów, które wyświetlane będą na panoramicznym ekranie o przekątnej 15,6 cala. Do zalet notebooka możemy zaliczyć jego wygląd, cichą pracę, funkcjonalność, stosunek ceny do jakości. Wady to zastosowanie matowej obudowy, słaba kamera. Sony VAIO VPC dostępny jest już w cenie widocznej na ekranie.
Wykończenie Samsunga R580 to wpadające w oko stopniowane kolory i interesujący design. Notebook wyposażono w procesor Intel Core i3, 3 GB pamięci RAM oraz panoramiczny ekran o przekątnej 15,6 cala. Dzięki proporcjom ekranu 16:9 i dokładnemu odwzorowaniu obrazów, notebook doskonale nadaje się do oglądania filmów HD czy grania w gry komputerowe. Dysk twardy o pojemności 320 GB, nagrywarka DVD oraz czytnik kart pamięci pozwalają na przechowywanie, kopiowanie i archiwizowanie dużej ilości danych. Do głównych zalet notebooka możemy zaliczyć jego wygląd, cichą pracę, funkcjonalność oraz jakość obrazu. Wady to stosunkowo wysoka cena. Samsung R580 dostępny jest już w kwocie widocznej na ekranie. Przodownikiem pod względem pojemności dysku w zaprezentowanej trójce jest Sony VAIO VPC. Model ten posiada 500 GB dysk, najnowocześniejszy procesor i najwięcej pamięci RAM wśród konkurentów. Poręczność i mobilność to natomiast cechy ważącego niespełna 1,5 kg Asusa. Zasieje on także najmniejsze spustoszenie w naszej kieszeni, gdyż kupimy go już za dwukrotnie niższą cenę niż Sony VAIO. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnego rankingu. Więcej informacji na temat zaprezentowanych notebooków znajdziecie na stronie skapiec.pl.